Dźwigamy, pakujemy, pakujemy, dźwigamy, mocno, mocno, mocniej, dawaj Alek, dawaj, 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 podnoś te hantle.
Dawaj, Sebek. A te hantle już coraz cięższe są, do 30 już są.
Słuchajcie, z Alkiem razem postanowiliśmy, że od dzisiaj będziemy bardzo wielkimi siłaczami w Minecrafcie i będziemy pakowali ile tylko można. Będziemy mieć takie muły jak dwie ręce Alka.
Będziemy umieśnieni.
Tak, takie jest postanowienie noworoczne.
Patrz, napinam się.
Mamy nowy rok, widzowie, także się staramy, nie? Nie, no w sumie to już pół roku po nowym...
Sebek, już pół roku minęło. Gdzie nowy rok?
No w sumie tak. Dobra, to nowe półrocze nowego roku, tak?
Nie, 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 do wakacji trzeba zrobić formę na lato.
O, do wakacji robimy formę, widzowie, właśnie, o to właśnie mi chodziło, a ja tu jakieś półrocza gadam, ale mało ważne i wiecie co?
Tylko mało czasu już.
Poradzimy sobie tylko w jeden sposób, jeżeli zostawicie łapeczkę w górę, także klikajcie wszyscy bez wyjątku!
Właśnie.
Teraz łapeczki w górę lecą! Lecą, lecą? Nie lecą.
Każda jedna łapka w górę to jeden miesiąc więcej.
Ej! Widzowie nie klikają! Widzowie ciebie nie lubią. Dobra, to nie ma Alka, nie ma Alka, klikajcie dla mnie łapeczki! <laughs> Haha. Nie no, żartuję, dobra, jest Alek.
To ja zawsze chudy będę teraz, o nie.
<laughs> Dobra, chodź na zewnątrz się przewietrzyć, bo tutaj w środku już wytrzymać normalnie nie idzie. Słoneczko ładnie świeci, elegancką pogodę mamy. Słuchajcie, zaraz zrobimy sporty takie, normalnie będziemy tu skakać z domu i zobaczymy, kto przeżyje z takiej wysokości. O, ej, ta SmileSlow idzie, widzisz go?
Ej, co? O, no idzie koło mojego domu. SmileSlow, cześć!
Ty, on do ciebie idzie, a ciebie nie ma. Nie krzycz, przecież on cię nie słyszy.
Ej, SmileSlow, tu jestem!
Nie słyszy cię z tej odległości, to ty niepoważny jesteś. Gdzie on tam idzie?
No nie wiem, czekaj, ja sobie odległość powiększę. Ej, on idzie do tego domku szklanego?
Nie wiem, czekaj, czekaj, nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie widzę. I gdzie on poszedł?
Mi fontanna...
Tak.
Ej, tak, idzie do tego domku, pa, widzę.
Widzę go, widzę go, no.
Tam wchodzi.
Ej, coś on kombinuje, skoro on do wiedźmy szedł, a wiedźma ma różne fiolki i inne mikstury. Coś mi tutaj śmierdzi.
Ej, wiesz co?
Co on od nas znowu chce?
Pamiętasz, że to z nim mieliśmy ćwiczyć?
Co?
Pamiętasz? Pamiętasz, że ćwiczyć z nim mieliśmy?
No ale wiesz, on to zawsze dużo gada, nie?
No pewnie jakąś miksturę siły sobie weźmie.
On zawsze dużo gada i on na siłownię będę chodził, będę to, a co do czego przychodzi, to on na żadną siłownię nie chodzi. Dlatego my się z nimi już nie zadajemy do siłowania się, bo on i tak na to nie będzie chodził.
No właśnie.
Także Alek, w nas jest siła, my musimy dalej chodzić na siłownię i dalej być tacy umięśnieni. O, ty, czekaj.
No przynajmniej tak trochę.
Patrz, Patty biegnie, wyszła z domu, widziałem ją.
Co? Ej, Patrycja wyszła z domu.
No tak akurat miałem kamerkę, nie? I patrzymy, a tu Patty wybiega.
No.
Gdzie ona idzie? Do SmileSlowa.
Ej, Patty! Ej, do mnie idzie.
Nie, do ciebie, patrz, patrz, ona do ciebie idzie, a ciebie nie ma.
Patrycja, tu jestem, tu jest... A nie, to też nie do mnie.
Nie, do ciebie nie idzie. Ej, co oni kombinują? Gdzie ona lezie? Czekaj, czekaj. Nie mów, że do pani wiedźmy. Odsuń się.
Czekaj, czekaj, ja tak patrzę, że to fontanną jest.
Ja też patrzę, ledwo widzę. Wchodzi normalnie do pani wiedźmy. Co oni tam wszyscy u niej szukają, co?
Ej, nie wiem, jakieś nowe eliksiry, promocje jakieś ma?
Albo ja wiem, oni coś knują, Alek. Na mnie i na ciebie.
Bo to nie jest normalne, żeby najpierw SmileSlow szedł do wiedźmy, teraz Patty, oni coś muszą knuć, rozumiesz to?
Pewnie tak, jakąś pułapkę chcą na nas. No, pewnie tak, tak mi się zdaje, wiesz, no jakaś niespodzianka może? Ej, ty masz urodziny teraz, czy kiedy?
Nie wiem, czy niespodzianka, nie lubię takich niespodzianek, bo wiedźma to wiesz, ona zawsze coś wykombinuje, jakieś eliksiry, a później mamy problem. To się odmienić z tego, to zrobić to, to zrobić to, to nas w krowy jakieś zamieni. Nie, nie, ja nie chcę żadnych eliksirów próbować, wiesz? Ale no nic, nic nie poradzimy, co oni chcą, niech sobie robią, my idziemy, wracamy na siłownię, musimy ćwiczyć, rozumiesz to?
To dawaj, zeskakujemy.
Nie, czekaj, teraz Livia?
No to, co?
A Livia idzie. Ty, ona do mnie?
A. Nie wiem, tak jakby chciała iść do ciebie? Czekaj, nie, do SmileSlowa chyba idzie. A do Patty?
Kwiata zrywa? Nie wiem, przez środek przechodzi. Livia! Ej, chodź no tutaj!
Livia, tu jesteśmy!
Nagramy odcinek, chodź tu.
Livia!
Gdzie ona? Ona biega!
Nie wiem.
Ty, a może ona biegać zaczęła, co?
Ej, może, sportowy tryb życia, wiesz. SmileSlow z Patrycją nie chcieli.
Nie, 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 nie gadaj, nie gadaj, że ona idzie do wiedźmy.
To, czekaj, ona też?
No, nie wiem, tak mi się wydawało, że w tamtą stronę szła.
Ej, no idzie, idzie, patrz, patrz, normalnie drzwi zamknęła.
Zasłanisz mi. Widzę. Weszła sobie.
No i co, my też musimy to sprawdzić, nie? No to jakieś podejrzane jest.
Nie, no to jest za dziwne. Za bardzo dziwne. Słuchajcie, widzowie, w ogóle zapomniałem wam powiedzieć o subskryberze czerwonym jak moja bluzka. Kliknijcie go, proszę was. Jednego subika mi brakuje na kanale. Będzie 300 tysięcy, będzie dla was niespodzianka, także klikajcie. Pomóżcie mi doklikać te subskrybery i będzie elegancko. A my, Alex, słuchaj, musimy sprawdzić. To jest za bardzo dziwne, wiesz, że oni wszyscy akurat Livia, SmileSlow, Patty poszli do wiedźmy. Oni coś na nas knują. My musimy być przed nimi.
No, tak mi się zdaje.
Wiesz co?
To dawaj, zrobimy te zawody, chodź.
My też pójdziemy do wiedźmy. Ej, ej! Ty gamoniu jeden, ty prawie zginąłem.
No mieliśmy zawody robić ze skakaniu.
Mądre to? Mądre to? Mądre to?
<laughs> Mądre?
Złaź stamtąd. A masz!
Chodź tutaj!
<laughs> A masz! A masz!
Ła, ja mało HP, no zostaw mnie.
A masz! A masz!
Ile masz serduszek?
Mało. A masz? Dobra, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij. Stop, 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 bo już mamy mało serduszek.
No właśnie, uspokój się.
Musimy coś zjeść, żeby się życie zregenerowało.
Ja w boksie jestem lepszy.
Czekaj, czekaj. O, mamy kurczaczka surowego. Nie wiem, czy surowego będzie dobrze zjeść.
O, więcej białka, tłuszczu, węglowodanych, wiadomo o co chodzi.
Dobra, ja też sobie wezmę na drogę do pani wiedźmy. No i co, Alek, idziemy sprawdzić to, co?
Ten kurczak jest zepsuty, zatrułem się.
Nie, co ty gadasz? No bo on jest surowy, mówiłem ci, żebyś nie żarł go tak dużo.
Mam 20 sekund zatrucia.
Go się tylko trochę je, bo on jest surowy, surowych kurczaków się nie je.
A.
Dobra, zamykaj ten mój domek. Słuchaj, idziemy zobaczyć do pani wiedźmy, co oni tam kombinują. Czy oni chcą od niej jakieś eliksiry wykupić?
Ja ci mówię, jakieś promocje są.
Czy co?
No są jak nic jakieś promocje albo jakieś nowości. Dawaj, chodź, idziemy.
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy i to zaraz sprawdzimy.
Normalnie przechytrzymy Smileslowa Patty, bo oni coś na pewno na nas knują i to my będziemy pierwsi, zobaczymy, o co im chodzi i powiemy: halo, dzień dobry, cześć Smileslow. Oni nas nie widzieli po prostu, że my ich widzieliśmy, że oni w tamtą stronę biegli.
No pewnie.
Także dawaj, ale gdzie jesteś? Idziesz ty rzecz?
No za tobą jestem, idę, idę, biegnę.
Dawaj, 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 szybciej, szybciej, szybciej. Musimy dobiec do pani wiedźmy. Ona ma tutaj nowości w sklepie, nie wiem, jakieś telefony.
Pani Wiedźmo, pani Wiedźmo.
Dzień doberek, witam, witam, witam.
Dzień dobry, dzień dobry.
Co ona tu ma? Telefony. Proszę panią, wszystko widzieliśmy. Tutaj wchodził SmileSlow, Patty, Livia.
Wszedł na siłownię. Co pani tutaj takiego ma, że wszyscy przychodzą?
Co oni chcieli? Co oni chcieli od pani? Czekajcie, ona coś napisała. Dzień dobry, w czym pomóc? No, jak to w czym pomóc? Chcemy wiedzieć, co się stało ze SmileSlow.
No,
Tu nikogo nie było. Jak nie było?
jak nie było, widzieliśmy, że wchodzili.
No przecież wchodzili tu. SmileSlow tu był, Patty i Livia. Proszę pani. Co oni chcieli?
No właśnie, proszę pani, co pani tu ma?
Jakieś eliksiry na pewno nas chcą zamienić w jakieś zwierzęta. Ale co ty tam patrzysz w komputer?
Ej, Sebek, patrzę jej na laptopie.
Ona się zaraz wkurzy i cię wywali. Alek, ona się wkurzy i cię wywali.
No bo ona nas okłamuje, słuchaj.
No dobra, ale weź zostaw ten komputer, zostaw ten laptopa.
Ej, nic nie ma na laptopie.
Tak, byli, ale poszli. Byli, jak to poszli?
No.
Przecież nie poszli. Oni tu wchodzili.
Ale też widzieliśmy, że nikt nie wychodził stąd.
Czekaj, czekaj, mi się coś tutaj śmierdzi. SmileSlow! Patty!
Masz to, gdzie jesteście,
Uważaj, uważaj na nich, bo oni mogą z fiolkami jakimiś wybiec i cię obrzucać.
Tak, jeszcze nas jakąś truciznę wrzucą czy coś, jakiegoś pranka zrobią.
No są tutaj, czekaj, czekaj, co tu pisze? Co tu pisze w ogóle na tym eliksirze? Muszę go wziąć i zobaczyć.
Co to jest?
Zamiana niesprawdzone.
Zmiana.
Zmiana niesprawdzona. Dobra, wiecie co? Ja nie chcę tego sprawdzać. Nie, nie, nie ma opcji.
To ja też nie, to są te nowości chyba, wiesz?
Nie ma opcji. A chcecie diamenty? Ej, ona się nas pyta, czy chcemy.
Ej.
Tak, oczywiście, że chcemy.
No pewnie, no kto by nie chciał, ty.
Ej, no diamenty, diamenty. Ty, czekaj, co tu jest?
No. Nie wiem, jakaś dziura jest.
O, rzeczywiście, jakiś spad tam na dół jest. I jakieś drabinki.
To napisała, że mamy tam wejść.
Co? Pokaż gdzie. To wejdźcie tam. Ale tam są te diamenty, pani? Tak?
Tak?
A, chyba, że tak.
O, macha. <laughs> Chyba, że tak.
To co, idziemy?
No tak, darmowe diamenty, to pewnie.
No to wchodź pierwszy, dawaj.
No to mnie nie bij.
Dobra, idę też za tobą. Siup i schodzimy, schodzimy, schodzimy.
Sebek, nie wchodź tu, to są potwory, potwory.
Pani wiedźmo!
No żartowałem.
Jakie potwory?
Nie, że żartowałem, prank to był.
Ej, co jest grane? Czemu jest Patty zamknięta?
Ej, oj, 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 oj.
Ej, dobra! Pani wiedźmo, proszę się uspokoić. O nie, SmileSlow!
Właśnie.
SmileSlow jest zamknięty! Pani się uspokoi. Pani się uspokoi.
Sebek, czemu to jest niebieska klatka?
Ty. To była jakaś zasadzka chyba na nas.
I jest pusta.
O nie! Jest czerwona.
I co, mamy tam wejść?
Do więzienia ona pisze. Ale dlaczego?
Livia tu jest nawet!
Ale tutaj jest twoja przyjaciółka zamknięta! Livia, wychodź, wyłaź, wyłaź stamtąd, zaraz cię wypuszczę! A nie, czekaj, czekaj, ona strzela.
Livia, Livia, wypuścimy cię!
Dobra, ej, Alek, Alek, chodź, ona strzela, ona ma broń.
A to nie, to dobra, to ja się chowam.
Dobrze, pani wiedźmo, już wchodzimy, ale powie mi pani za co? Ej, Alek,
A ja nie, ale...
A ty to mnie do celi, to dawaj.
No bo ja się boję sam.
Pani Wiedźmo, powie nam pani chociaż za co jesteśmy zamknięci, co my takiego zrobiliśmy?
No właśnie.
Ej, komputer nawet mam, nie jest tak źle. Jak w domu.
Napisała, haha, mam was.
Więzienie jak w domu.
Ej, w sumie, ej, w Norwegii chyba takie zdjęcie, więzienia są.
Haha, mam was. No skąd ty wiesz?
Nie pytaj. W ogóle fajne stanowisko to mam, ty laptop. Mogę odcinki nagrywać?
Ty w ogóle, ja mam tu jakieś pufy. Szalkerowa skrzynia, ale niestety jest pusta. O i druga jest.
Ej, przepraszam, a gdzie to jest toaleta? To ta dziura to toaleta?
Ty, mam żelazną siekierkę. Siekierkę mam żelazną. Z szalkerowej tutaj było to. Tu, w tym.
A po co ci siekierka? Ja nie mam.
No nie wiem, tutaj była. To sobie wziąłem.
A, no to zostaw.
Może się przyda. Pani Wiedźmo, o co chodzi? Proszę nie strzelać. Teraz tu zostajecie i będę robić na was eksperyment. Co?
Eksperymenty chyba.
Eksperymenty ona chce na nas robić, Alek?
Ej, ale ja nie chcę być żabą.
Alek, a ja nie chcę być nie wiadomo kim. Nie, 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 nie. Ja na żadne eksperymenty się nie zgadzam, proszę panią. Nie ma takiej opcji.
No właśnie.
Ja tutaj zostaję, ja tu będę spał, na nowo życie se ułożę i tyle.
Tak, a ja będę filmy nagrywał dla widzów.
O nie, fuj, jak ta toaleta wygląda. Ej, ona w ogóle u mnie jest zapchana, pełno wody jest.
Zapchana? No u mnie też.
Tak?
No, czekaj, spróbuję skorzystać, czekaj.
Fuj, Alek. Fuj. Dobra, nieważne. Ja zamknę klapę, bo jeszcze do mnie prześmiarnie. Pani Wiedźmo, a możemy wyjść na chwilę? Możemy wyjść na chwilę.
Właśnie.
Ej, czekaj, czekaj, ona coś we mnie rzuca. Uważaj, Alek, uważaj!
Ej, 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 co ona mi dała? Ej, spowolnienie mam.
Masz spowolnienie?
No, jestem wolniejszy teraz, ty.
Ja też mam spowolnienie! O nie, ona już zaczyna te eksperymenty na nas! Halo, mamy problem!
Nie, no wypuść mnie.
Nie, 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 ja jestem zwykły sebek i chcę zwykle wyjść do domu. Ja już tu nie chcę być.
Czy pani, ja mam klaustrofobię, ja się boję zamkniętych pomieszczeń.
Czy ta mikstura działa? Tak, proszę panią, działa!
Działa, działa.
I co teraz?
Sebek?
Ale zadowolona poszła.
Jak my się stąd wydostaniemy?
Co?
Jak my się stąd wydostaniemy?
Ty, patrz, otworzyłem ci.
O!
Ej, dobra, <laughs> czekaj, zamknij.
Dobra, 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 zamknij, zamknij, zamknij. Zamknij no, zamknij no.
Ej, ej, ale to jest dobre. Z takiej odległości idzie nacisnąć dźwignię.
Patrz, ja nie sięgam swojej, ale sięgam twoją, a ty nie sięgasz mojej.
No dokładnie, ja nie sięgam swojej.
No tak, tak.
Ale czekaj, czekaj, może sięgnę? Ty sięga. Sięgam, sięgam, sięgam nawet swoją, chłopie.
Czekaj, no bo to ci... Ja też.
Dobra, nie otwieraj, nie zamykaj.
O dobra.
Słuchaj.
Bo to jest dziura, ty. No.
Nie możemy głośno mówić, bo obok nas jest pani wiedźma, żeby ona tego nie słyszała.
Okej.
Robimy tak. Ty wychodzisz, biegniesz tu na lewo i będziesz uciekał przez te drabinki, a ja pójdę zobaczę, co tam jest na prawo, może tam jest jakieś wyjście.
No.
I w razie co, to cię zawołam. Git?
Dobra, dobra, no.
Ty, ale co, teraz to robimy? A jak powiemy Livi, Patty i Smileslowowi, że mają zrobić tak samo?
No jak uda nam się posiłki jakieś zebrać, policję, nie wiem, strażaków i tak dalej, to wrócimy i ich odbijemy.
Dobra, dobra, to na razie działamy we dwoje, a później ich najwyżej przyjdziemy i wyciągniemy stąd. Okej?
No okej, ej, ty, jej nie ma na razie, ona chyba gdzieś poszła, ty.
Dobra, Alek, to co, działamy? Nie, najpierw ty musisz wyjść, pobiec w prawo i wtedy ona za tobą, a ja pobiegnę w drugie prawo i tam pobiegnę.
No, dawaj. Dobra. Pani wiedźmo, pani wiedźmo.
Dawaj, tylko w tamtą stronę musisz biec.
Pani wiedźmo, tu jestem.
O, tak jest, dawaj Alek, dawaj, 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 dawaj.
Czy pani, tu jestem.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Uciekłem, słaba na twoja klatka.
Gonicie?
Tu góra, tu góra, tu góra, tu góra.
Goni?
A strzela, strzela, strzela.
Ej, strzela, ona ma broń! Dobra, nie mogę otworzyć, nie mogę otworzyć, halo, otwórz mi, Alek, czekaj.
O nie, goni mnie.
O, dobra, otworzyłem, otworzyłem, otworzyłem. Szybko, szybko, co ona tu ma? Dobra, jesteś w jakimś pomieszczeniu. Ona tu jakieś zupy miesza! O nie. Alek? Livia? Sebek? Patty? I SmileSlow. Ej, przygotowała dla nas jakieś zupy zielone. O fuj, ochyda, nie chcę tego jeść. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Jakieś tablice? O nie, pająki. Czekajcie, tutaj coś jest. Mam drzwi! Dobra, mam siekierkę. Może to rozrąbię? O, i te palety zastawione. I przejdę tutaj. I jest jakaś ucieczka? Alek! Alek!
Sebek.
Gdzie jesteś?
O, no tu jest.
Dawaj szybko! Tu są drzwi, tu są drzwi, dawaj, ja jakieś potwory pokonuję, a masz! O nie, o nie!
Biegnę, biegnę do ciebie. Gdzie są te drzwi?
Ten potwór mnie zaraz załatwi! O dobra, dałem radę.
Gdzie są te drzwi?
Uff, udało mi się. Tu są te drzwi, tu są te drzwi, dawaj, dawaj, Alek, dawaj!
Sebek. A tu są. Dobra, jestem.
Zamknij, zabunkruj, zabunkruj, czekaj, czekaj, czekaj.
Czym? Nie mam nic.
Siup. I siup. O.
Czekaj, czekaj, płotek mam.
<laughs> Jest!
O.
Alek, ta wiedźma tutaj jest! Patrz, nie może przejść, dawaj, musimy stąd wyjść!
Ty, dobra, zablokowaliśmy ją.
Tu są jakieś potwory, to są ochroniarze chyba jej. A masz! A masz!
To dawaj ich.
Dawaj ją, Alek, dawaj, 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 dawaj!
Ale patrz, to są te eksperymenty jej chyba.
Tu są kolejni! Jakieś duchy, jakieś duchy. Nie otwieraj, nie otwieraj, one mocno biją. A masz!
Dobra, zamknij, zamknij, chodź szybko, no nie pchaj mnie, nie pchaj mnie!
Masz! <laughs> Nie padnij, Alek, nie padnij! A masz, rozwalę je, rozwalę je!
Czekaj, bij, bij, bij.
Alek, uchronię cię, ochronię cię, a masz, a masz, a masz, o nie!
Chroń mnie, chroń, bo ja mam 2,5 serca.
O nie, padnę, padnę! Jest, udało się, dwa serca.
Mam półtorej serca.
<laughs> Na farcie. Dawaj, Alek, szybko, póki ta wiedźma nie przeszła.
No.
O nie, tu jest jakiś parkour do przeskoczenia.
Dawaj, bo nas rozbije te płotki zaraz.
Dobra, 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 szybko, uciekamy, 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 Alek, dawaj za mną. O nie, tu jest jakiś parkour do przeskoczenia, co tam na końcu jest?
Dawaj, szybko.
Ej, wpadłem do czegoś, tu jest jakaś substancja.
Jest, Sebek, wypływaj, wypływaj.
Jak to przejść, jak to przejść? Masz tu jakiś blok?
To czekaj, ja tu ci wykopię blok. Czekaj, dawaj, tutaj, tędy, tędy, tędy.
Szybko, kop, kop. O, siup. Dobra, dałem radę.
O, ona tam jest, ona strzela.
O nie, o nie, o nie. Szybko, szybko przejść.
Dawaj, Sebek, dawaj, szybko.
Przejść to, przejść to trzeba.
Biegnij, czasu nie ma, ona za nami jest.
Siup. Dobra, daję radę, są drabinki na górę, dawaj na górę, tu są jakieś rośliny. Siup.
A strzela do nas, strzela, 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 strzela.
Dobra, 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 szybko, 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 zamuruj to, zamuruj to, zamuruj to.
Czekaj, siekierę masz, rozwal to drewno i deski postaw. Rozwal to...
Dobra, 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 trzymaj, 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 trzymaj deski.
No dobra, sam.
Siup, masz deski, masz deski.
Cyk, cyk, dobra, ja już mam deski, trudno.
No dobra. No już ci dałem. No dobra. Szybko, muruj to, muruj to, muruj to, muruj to.
No muruję to, no stresuję się myszka mi ten, scroll mi lata szybko ze stresu.
Myszka nie wyrabia?
No.
Dobra, ja mam, słuchaj, mam tutaj, możemy zamurować jeszcze więcej.
Ręce jej się trzęsą po prostu.
Te deski są dosyć mocne, ona się tak szybko ich nie rozbije. Okej, tutaj.
Ej, czy jeszcze drugie wyjście trzeba zamurować, to w jej domu.
Wiesz co? Nie, mam pomysł. Mam pomysł.
No.
Uciekaj stamtąd. Weźmiemy... Ty masz TNT w domu, nie?
No mam, no, ja co z tym?
Wywalimy jej tę chałupę. Całą.
Dobra, dobra, dawaj, szybko, szybko, szybko.
Dawaj, nie ma czasu. Nie ma czasu, szybko trzeba lecieć, szybko trzeba działać. Bierzemy TNT, wywalamy wiedźmę w kosmos. Ona chce na nas eksperymenty robić, my nie możemy na coś takiego pozwolić. Idziemy.
Gdzie to miałem?
Słuchaj, Patty, nie wiem, zawsze u góry koło łóżka chowałeś. Myślę, że tam.
A, no tak.
Dobra, słuchaj, musimy uwolnić jeszcze Patty, SmileSlow i Liwię. Rozumiesz to?
Ale jak ty chcesz ich uwolnić, skoro...
O, jest! Ty, wagoniki są! Bierzemy wagoniki. Dobra, wagoniki zrobimy.
No wagoniki też.
Masz krzesiwo wzięte?
No.
Masz.
Mam.
Czekaj, ja tylko zobaczę. Pum.
No ej, no nie w moim domu, no co ty zwariowałeś?
Wow! Dobra, sorry. Sorry, musiałem wypróbować, jak ten dynamit działa.
No ale nie w moim domu próbujesz.
Okej, dobra. No to chodź, idziemy.
Po odcinku naprawiasz mi to.
Okej. Dobra, chodź tutaj i wkopujemy się na dół. Masz jakąś łopatę, szuflę czy coś?
Mam łopatę, no.
No to kop tutaj tą ziemię.
Dobra, wkopuję się.
Ale tu, tak, tutaj, nie tam wkopuj się. Ej, co ty robisz? Alek!
No co, schodki robię, no masz, no co ty robisz?
No nie, czekaj, tu schodki będą dopiero. Czekaj, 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 ja to naprawię, bo ty żeś zepsuł teraz. Cyk, cyk, cyk. Tu do góry musimy podbudować. Siup, siup, dobra. W tamtą stronę. Siup, dobra.
To w centrum.
No teraz patrz, co ja robię. Tutaj stawiamy ziemię jedną, bo źle zrobiłeś. Tu wykopujemy, tak żeby wagonik mógł jechać. Rozumiesz? Tutaj tory postawię, patrz.
A masz tory? A masz tory.
No mam tory, wziąłem ci z tego. Po prostu, o, widzisz?
Okej, dobra. No, widzę, tylko teraz kilofa nie mam, no i co?
Nie masz kilofa?
No nie mam kilofa, no.
No to co my zrobimy?
Czekaj, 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 może u niej jeszcze coś w sklepie jest.
Chcesz tam do sklepu wchodzić?
Łopaty są.
Nienormalny jesteś?
Motyka jest. Okej, czekaj, ja w domu miałem, czekaj, zaraz do domu pobiegnę. Czekaj, biegnę.
Patrz, mam wagonik i teraz trzeba tylko tory zrobić i puścić to TNT i zapalnik dać. Zapalnik mamy...
No, mam kilof.
To mam, tory z czujnikiem i jak ten wagonik pojedzie i trafi na czujnik, to to powinno wybuchnąć. To jest doskonały pomysł, dobra. I my się nie uszkodzimy i nikt.
Dobra.
Teraz słuchaj, wyciągamy Patty, Liwię i SmileSlowa.
Ja się wkopuję.
Dawaj, wkopuj się. Tam cały czas prosto, cały czas prosto. Tak jest.
Cały czas prosto, cały czas prosto.
A ja rozkładam tory. Ja rozkładam tory, o elegancko, tutaj jeszcze, tutaj, tutaj. Dobra.
Ej, to na pewno dobre miejsce, słuchaj.
No myślę, że tak, co?
No bo ja wkopuję się i...
Jest?
O.
Oho. Oho! Ale...
Patrycja tu jest, patrz. Patty!
Patrz, do Patty się wkopaliśmy, okej, dobra, wyciągamy ich. Ale dawaj Patty, Liwię i tego, ja idę wózek przygotować. Szybko, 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 działamy, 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 weź ich.
Dobra, dobra, to ja ich wezmę. Patrycja, Patrycja, wychodzimy. O, czekaj, muszę im otworzyć klatkę.
Ej, rozłóż tam TNT jeszcze, niech one też wybuchną, niech one też wybuchną, czekaj, wyrzucam ci.
Majslo, Livia, wszyscy wychodzimy. Livia, chodź szybko.
Wołasz ich, wołasz ich? Dawaj, dawaj, o jest Patty, jest Patty, jest Patty.
Tak, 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 wołam, wołam. Chodźcie wszyscy, Smileslow, tędy, tędy.
Patty, dawaj, dawaj, a ona czeka na SmileSlowa. Wypuszczaj ich, wypuszczaj ich, wypuszczaj.
No, no wypuściłem ich wszystkich, daj, to rozkładam TNT.
No i chodźcie, chodźcie, mam TNT, mam TNT, dobra, nie ma czasu, ja już odpalam, ja już odpalam, ale uciekaj stamtąd.
To są drzwi zamknięte. Jak odpalasz? Ja te TNT tu rozkładam.
Ej, czekaj, zapalnik, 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 tutaj damy zapalnik, dobra.
Dobra, uciekajcie, dawajcie, uciekamy, wychodzimy wszyscy górą, górę, góra.
Dawaj, uciekaj, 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 uciekaj. Ej, ciężko się tu wychodzi po tych torach.
Livia, chodź szybko do tego tunelu, wykopaliśmy.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, kto nie wyjdzie, to nie wyjdzie.
Patrycja, ty tak samo i SmileSlow.
Podpalaj to, podpalaj, ty masz krzesiwo.
No, ale jeszcze nie wyszli, no wychodzicie.
Dawaj, podpalaj to, Alek, nie ma czasu! Nie ma czasu!
Dobra, trudno, nie chcą wyjść, to trudno.
Niech zostają. Podpal to! Podpaliłeś? O nie.
Podpaliłem. To nie jedzie, to nie jedzie.
<laughs>
I co?
Wybuchło?
Wybucha?
Nie wiem.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie wiem, czy wybuchło. Ja myślę...
Dawaj jeszcze raz, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jak jeszcze jeden?
Alek, podpalaj!
Ja to stoję!
Podpalaj!
No, pchamy to. Czekaj, nie w tą stronę.
Ej, nie w tą stronę.
Pchaj to!
Alek, dawaj, podpal to!
Pcham!
Podpal to!
Dobra, chyba działa.
Dobra, o, jest Patty, o, jest, uciekli, wyszli. Czekaj, Alek, uważaj! Pum! <laughs>
Wybucha!
Nie. Jest, wybucha!
Wybuchło!
Jak?
I co? Wysadziłem kawałek, ale nie wszystkie TNT wybuchły. Czekaj, odpalam kolejne.
Dobra, czekaj, mam dynamit, mam dynamit, odejdź, Alek! A masz, a masz, a masz, a masz, nie ma tu nic, nie ma nic, jest, rozwalone więzienie!
No, ale...
Uciekamy, ale rozwalone, ja!
Udało się, ale rozwaliło.
Ej, grubo.
Całą bazę ich tam. Jej, znaczy.
I on też chyba rozwaliło, bo widziałem dymek.
Co się tu zrobił?
Musimy stąd wyjść, dawajcie szybko do góry.
Ale jak? No, to są schodki moje.
Dobra, ja mam tu schodki, okej.
Ej, patrz, jak jej rozwaliło, widzisz to?
Jo, Alek! Mamy przechlapane w odbudowie tego, ale ci powiem, że dosyć konkretnie wywaliło. Pani wiedźma zniknęła?
Ale pozbyliśmy się jej bazy i wiedźma zniknęła, ciekła gdzieś.
Daliśmy radę, piąteczka, Alek, piąteczka!
Piąteczka!
Gdzie jesteś? Tu, piąteczka.
No tutaj.
Dobra, nie, nie, bo spadnę. Słuchaj, udało się, Patty i Spice, to uciekajcie do domu, Livia też. Livia tutaj normalnie z siekierką elegancko.
Ty też, Livia, uciekaj.
Słuchajcie, uciekamy. Uciekamy, bo nie wiadomo, czy ona jeszcze żyje, czy nie.
A gdzie ty chcesz uciec? Do domu, nie? Do mojego chodź, dawaj.
Do domu, do domu, ja idę się położyć, spać, jestem zmęczony, a wy widzowie trzymajcie się, pamiętajcie, że odcinki są codziennie, nie zapomnijcie o moim Instagramie, o moim drugim kanale na YouTubie.
No okej.
Mam nadzieję, że wam się podobało, także co, ja się z wami żegnam, widzimy się jutro, na razie, cześć, pa pa!